Na trzy ona wyskoczy na górę, dobra? Uwaga, raz, dwa, trzy.
Możesz przetasować?
Jasne. Z czasu ile chcesz razy? Bo w zasadzie ta siódemka nie ma znaczenia, gdzie jest, można ją położyć do środka w ten sposób, jakbyś mógł ją wepchnąć. Wystarczy pstryknąć palcami i ona już wyskakuje na górę. Okej?
Aha.
Jeszcze raz, żebyś widział dokładny moment. Tylko tym razem ją zegnę. W ten sposób zgięta karta w środku. Teraz na trzy ona wyskoczy na górę, dobra? Uwaga, raz, dwa, trzy.
Co zajebałem to?